Witam. <clears throat> Chciałbym Wam zademonstrować sprzęt o nazwie GLW i krótko opisać sposób jego działania. I wbrew niektórym opiniom, koledzy mówią, że to działa na zasadzie opornika, więc nie powinien działać, tylko nie powinien działać na małych napięciach. No to zaczynamy opis. Zakładam dwie baterie. Dwie baterie naładowane, nie wiem jak tam mocno, bo tam nie patrzyłem. 4,16 i druga bateryjka 4,15. No to daje nam mniej więcej 8,3 V obie. Wkładam te dwie bateryjki do GLW i już by to ewentualnie mogło działać na zasadzie GLW2. I tak wygląda GLW2, no tu jakby skręcił i można na tym jarać różne sprzęty. No ale skoro tu całość jest jako GLW3, no to ja skręcę to w całości. No i tak wygląda GLW3. Tu jest zbiorniczek z paliwem, no znaczy z płynem, naciskamy, zakraplamy atomizer, no czy co tam chcemy palić, czy na baniaku, czy jak. Zaczniemy właśnie od atomizera. Atomizer Cisco, zaraz zobaczymy, bo mam tu jednakowe, jaki tu jest opór. 1,8 ohma. 1,8 ohma. Jakby miał, nie paliłby, jakby miał działać na zasadzie opornika, to nie miałby prawa odpalić. Więc zakładamy, naciskam tu na ten guziczek, płyn przejdzie do, bo tam jest taki wężyk, no całości nie będę, bo to by za długo trwało. No już naciągłem. Sam sobie dobiera I więc wbrew opiniom utartym przez kolegów, jakby był opornik, biorę drugi teraz atomizer. Tu odłożyłem ten ciepły. Biorę drugi atomizer, też Cisco 3,1 ohma. To już jest prawie, jak to się mówi, hybryd. Zresztą on się nazywa HR3 Cisco. Zakładam ustnik i na tym samym napięciu sam sobie burzano. Co jeszcze mam pokazać? Następny atomizer Cisco HH 357. On ma 2,2 ohma. To przeskakujemy z dużego na małe i wszystko hula, ja dopasowuję sobie ten nierozbujany. Chmura idzie na każdym jednym. Potężna kobiec, bo to na atomizerach. Mogę jeszcze atomizer wkręcić 901. I on ma, nie wiem, 1,8 chyba. Potężne chmury. Do tego zakładamy, dajmy na to przejściówkę, żeby lepszy był dostęp. SE2 Senio. 2 ohmy, 4 zwoje. Mogę pokazać no, na prowary jakie jest, ale jest na 100% 2 ohmy, no przecież. Od pierwszego bucha.
Dostosowuję sobie następny parownik, do niego mogę przykręcać. Puromizer. Puromizer Janty. No one fabrycznie wszystkie mają 2,2 ohma. Szczękę mam mokrą od tych gdzieś. Potężnie. No za każdym, no nie będę się opalał, bo tylko chcę zademonstrować, a tych machów tu już trzepłem. Sturminator. Tu jest kartomizer dwuomowy. Następny, co to jeszcze? Soft tip. Soft tip 2.9 regularny. No więc to wszystko przeczy w zasadzie, tak jak tu koledzy niektórzy, nie będę wymieniał, twierdzą, że to działa na zasadzie opornika i zbija z 8,3 do 5,6. Jakby miało 5,6, to na 1,8 by nie ruszyło nawet. No. Dziękuję za uwagę.